W dzisiejszym filmie zobaczycie sylwestrowe akcesoria oraz dekoracje, jakie kupić można w sklepie Action oraz Rossmann. Poza tym zobaczycie rzeczy, jakie znalazły się na wyprzedaży oraz nowości, jakie są na półkach jednego z tych sklepów. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz również udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Rzeczy, które widzicie teraz i widzieliście od początku filmu, to akcesoria sylwestrowe, które kupić można w sklepie Action. Te rzeczy dostępne były już przed świętami. W ostatnich dniach sprzedają się zdecydowanie szybciej. Może jeszcze przed Sylwestrem uda Wam się kupić którąś z nich. Wśród rzeczy sylwestrowych w sklepie Action znajdziemy różnego rodzaju naklejki, serpentyny, okulary, serwetki, talerzyki, kubeczki lub konfetti. To, co widzicie tutaj, to balonowe, naklejane dekoracje. Poza tym w sklepie Action kupić możemy zestaw zawierający trzy sztuki serpentyn w kolorze złotym oraz srebrnym. Każda z tych serpentyn jest bardzo długa, jednak nigdzie nie znalazłam informacji o ich długości. Wśród dekoracji sylwestrowych znajdziemy również nadmuchiwane balony w dwóch kształtach. Każdy z widocznych tutaj dekoracyjnych balonów ma wysokość osiemdziesiąt sześć centymetrów. Wśród rzeczy sylwestrowych w sklepie Action znajdziemy również opaski na głowę, na przykład takie jak ta. Plastikowa opaska z kapeluszem w kolorze srebrnym i noworocznym napisem. Poza tym w tym sklepie kupić możemy sylwestrowe okulary. Okulary, jak za chwilę zobaczycie, dostępne są w kilku wzorach. Jest też dekoracyjny zestaw patyczków koktajlowych. W zestawie są dwadzieścia cztery patyczki. Dekoracje na patyczkach mają różne wzory i kształty. Tutaj widzimy gwiazdki z elementami w kolorze srebrnym i złotym. Jest też dekoracja w kształcie zegara i butelki z elementami srebrnymi. Kupić możemy również półmiski o szerokości trzydzieści pięć centymetrów w zestawie po dwie sztuki. Jest też zestaw zawierający piętnaście papierowych talerzyków. Na talerzykach są dekoracje noworoczne w kolorze złotym lub srebrnym.
Wśród rzeczy sylwestrowych znajdziemy również kolorowe konfetti i kolorowe serpentyny. Teraz przejdziemy do sklepu Rossmann, aby zobaczyć, jakie akcesoria i dekoracje sylwestrowe możemy kupić w tym sklepie. Już na początku powiem, że każda z rzeczy widocznych na tej półce kosztuje siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do wyboru mamy sylwestrowe krawaty w kolorach srebrnym, złotym oraz czarnym, plastikową opaskę na głowę z noworocznym napisem w kolorze złotym, sylwestrową perukę dostępną w kilku kolorach. Tutaj widzicie perukę w kolorze srebrnym, jest też w kolorze złotym oraz w kolorze zielonym, a także w kolorze czerwonym. W sklepie Rossmann kupić możemy również zestaw balonów z konfetti w środku. W zestawie znajduje się sześć takich balonów. Jest też zestaw zawierający pięć balonów, każdy w innym kolorze. Oraz zestaw zawierający pięć balonów, dwa bezbarwne balony z konfetti oraz trzy w kolorze złotym. Jest też zestaw zawierający sześć sztuk okularów z noworocznym napisem. W zestawie znajdziemy okulary w różnych wzorach. Wśród akcesoriów na Sylwestra znajdziemy również zestaw kolorowych gwizdków. W zestawie po sześć sztuk, każdy w innym kolorze. Są też maski karnawałowe, które w sklepie Rossmann dostępne są w kilku wzorach i kolorach. Teraz zobaczycie kilka wzorów tych masek, które udało mi się znaleźć w tym sklepie Rossmann. Poza tym kupić możemy zestaw zawierający gwizdki, czapeczki oraz okulary. Tutaj taki zestaw znalazłam w kolorze srebrnym. Zestaw zawiera cztery gwizdki, cztery czapki oraz cztery pary okularów. Są też plastikowe imprezowe okulary, takie jak te. W tym sklepie Rossmann znalazłam takiego rodzaju okulary tylko w kolorze srebrnym. Wśród wielu rzeczy sylwestrowych znajdziemy również balonową dekorację w kształcie butelki, dostępną w kilku wzorach. A to jeszcze jedna z wcześniej pokazywanych masek karnawałowych. Ten wzór maski dostępny jest w kolorze złotym oraz, jak widać wyżej, w kolorze srebrnym. Poza kolorowymi imprezowymi gwizdkami, które już wcześniej pokazywałam, są również gwizdki w kolorze złotym. Każdy z gwizdków ma noworoczny napis. Zestaw zawiera sześć sztuk.
W sklepie Rossmann znajdziemy również sylwestrowe serpentyny kolorowe oraz w kolorze złotym lub srebrnym, sylwestrowe serwetki, a także czapki. Jak już wcześniej wspominałam, każda z prezentowanych tutaj rzeczy sylwestrowych kosztuje siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wśród nich znajdziemy wcześniej widoczne serwetki, serpentyny w kolorze złotym oraz kolorowym, a także, jak za chwilę zobaczycie, czapki karnawałowe w różnych kolorach i wzorach. Teraz przedstawię Wam promocję, jaka po świętach pojawiła się w sklepie Rossmann. Wszystkie dekoracje, akcesoria oraz ozdoby świąteczne mają nową, dużo niższą cenę. Większość rzeczy świątecznych kupić możemy za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Może jest to dobra informacja dla kogoś, kto chciałby zrobić zakupy na przyszłe święta w dużo niższej cenie. Jest jednak jeden warunek. Trzeba się bardzo pospieszyć, bo rzeczy w tej cenie sprzedają się bardzo szybko. Promocja jest bardzo korzystna, ponieważ aktualnie kupić możemy rzeczy za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, które wcześniej kosztowały kilkanaście lub kilkadziesiąt złotych, co widoczne jest na metkach umieszczonych przy artykułach bożonarodzeniowych. Co więcej, w sklepie Rossmann pojawiły się już rzeczy na Dzień Babci i Dziadka. Teraz zobaczycie akcesoria na Dzień Babci i Dziadka, jakie dostępne są już w tym sklepie. Zestaw skarpetek dla babci w prezentowym pudełku zawiera trzy pary skarpetek. Wśród zestawów prezentowych są również ręczniki dla babci i dziadka w dekoracyjnym prezentowym pudełku. Znajdziemy również rękawice oraz fartuchy kuchenne w różnych wzorach. Do widocznej tutaj rękawicy kuchennej dopasować można fartuch w tym samym wzorze. Wśród rzeczy prezentowych znajdziemy również zestaw zawierający fartuch kuchenny z podkładką na garnek lub patelnię. Wśród rzeczy kuchennych dla dziadka znaleźć możemy zestaw zawierający dwa ręczniki.
Wśród prezentów jest również kosmetyczka, która w sklepie Rossmann dostępna jest w kilku wzorach. Na półkach sklepu Rossmann wśród prezentów dla babci i dziadka znajdziemy również etui na okulary, apaszkę oraz lusterka w kilku wzorach. Tutaj widzicie skarpetki dla babci i dziadka dostępne w kilku wzorach i kolorach. Są też łyżki z napisami, a także kubeczki oraz zestawy zawierające kubek i skarpetki. Znajdziemy też zestawy zawierające kubeczek oraz herbatę. Ceny tych zestawów prezentowych podane są poniżej. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.